Siemanko, witamy Was w naszym kolejnym filmiku na YouTube, gdzie dzisiaj porozmawiamy sobie na temat pośladków. Pośladki jest to bardzo, są to bardzo istotne mięśnie w naszym ciele, które pełnią wiele ważnych funkcji dla naszego organizmu i od tego sobie tak naprawdę dzisiaj zaczniemy. Ale jeszcze, że tak powiem, zrobimy taką legendę może na początku, bo chcę powiedzieć o tym, że będą trzy części filmików na YouTube właśnie związanych z pośladkami. W pierwszej części porozmawiamy sobie na temat celów funkcji i poka- po pokażemy tak naprawdę po jednym przykładzie mm, ćwiczeń na daną funkcję, w których pośladki pracują. Zaprezentujemy te ćwiczenia razem z trenerką Pauliną, ale to przejdziemy sobie do tego za moment. W drugiej części porozmawiamy sobie na temat anatomii pośladków plus słabych ogniw związanymi z tym, że na przykład występują jakieś e, mniejsze obudowania masy mięśniowej pewnych partii pośladków i jak sobie z tym możemy poradzić. W ostatniej części, trzeciej, pokażemy najlepsze ćwiczenia dla pośladków, które warto wykonywać na siłowni oraz ćwiczenia dla danej płaszczyzny, w której pośladki pracują. Także pośladki, mm, nagramy trzy części filmów związanych z pośladkami. Zaczynamy od części pierwszej. W jakim celu trenujemy pośladki? Po pierwsze, zdrowie i bezpieczeństwo. Bardzo często trafiają do nas osoby na treningi personalne, które mają problem z odcinkiem lędźwiowym, czyli towarzyszy temu hiperlordoza odcinka lędźwiowego, czyli bardzo duży przeprost właśnie w odcinku lędźwiowym. Jest to związane z przodopochyleniem miednicy i zaburzeniami strukturalnymi, jeżeli chodzi o nasze ciało. Nie będziemy dzisiaj w ten temat wnikać, ale chcę powiedzieć właśnie w tym kontekście, jak istotne są pośladki. Pośladki zabezpieczają tak naprawdę nasz odcinek lędźwiowy przed przeprostem i ich dobre napięcie, ich dobra hipertrofia, hipertrofia będzie powodowała, że mamy dobry balans i dobrą stabilizację, która będzie zabezpieczała nas przed różnego rodzaju dolegliwościami bólowymi, które mogą właśnie w tym odcinku lędźwiowym występować. Więc to jest pierwsza zasada, pierwsza istotna rzecz, jeżeli chodzi, w jakim celu te pośladki powinniśmy ćwiczyć. Następna rzecz, mocniejsze kości i stawy. Oczywiście, generalnie trenując siłowo, my wzmacniamy cały nasz szkielet, cały nasz kościec i stawy z tym związane i wiele, wiele innych tkanek, więc jest to kolejna jakby taka istotna informacja, która jest ważna, związana z treningiem pośladków.
Następnie lepsze osiągi w sporcie, czyli jeśli mamy dobre pośladki, silne pośladki, funkcjonalne, jesteśmy w stanie je wykorzystywać tak naprawdę ich siłę, ich funkcjonalność w trakcie wykonywania danego naszego sportu, jesteśmy w stanie lepiej transferować siły między kończyną dolną a kończyną górną i przez to lepiej biegać, szybciej biegać, wyżej skakać, lepiej tak naprawdę zmieniać kierunek biegu i wiele, wiele innych czynności, które występują jeszcze w sportach. Następną rzeczą jest stabilizacja, która jest mocno skorelowana z kolanem, jak i z biodrem. Kiedy pośladki są słabe, często nasze uda zapadają się do środka, czemu towarzyszyć może kontuzja kolan czy właśnie bioder. Więc kiedy mamy dobrą funkcję i siłę i stabilizację przez to właśnie związaną pośladków, jesteśmy w stanie w dobrej osi całą kończynę utrzymywać i wszystkie stawy związane właśnie z kończyną dolną, czyli staw biodrowy, kolanowy i staw skokowy. Nie tracimy zaburzeń osi, która właśnie występuje w kończynie dolnej. Następny istotny punkt, lepszy wyprost bioder i jest to związane z brakiem kompensacji. Kiedy ćwiczymy pośladki, poprawia się nasz wyprost w biodrze, wzmacniamy pośladki i nie ma kompensacji właśnie na chociażby odcinku lędźwiowym, o którym mówiłem wcześniej. Często wykonując ćwiczenia mamy wyprost i robimy przeprost w odcinku lędźwiowym, a dobra funkcja pośladków zabezpiecza nas właśnie przed tym, żeby tego przeprostu w odcinku lędźwiowym nie było i żeby grupy synergistyczne, tak jak chociażby prostowniki grzbietu w odcinku lędźwiowym, nie przejmowały z nadmiernej funkcji właśnie z mięśni pośladkowych. Stabilność stawu krzyżowo-biodrowego. Jest to następny bardzo ważny punkt, który mówi o tym, że kiedy mamy dobre pośladki, silne, obudowane, zabezpiecza nas to przed różnego rodzaju dolegliwościami bólowymi, z którymi przykładowo, jak w tym przypadku stawem krzyżowo-biodrowym się zmagamy. Centralizacja głowy kości udowej w panewce, znowu istotna rzecz, jeśli pośladki są słabe, to gdzieś tam ta głowa kości udowej w panewce może, że tak powiem, kolokwialnie pływać i stabilizacji nie ma. Kiedy pośladki są mocne, to wszystko nam fajnie trzyma, spina i ta stabilizacja właśnie korelacji głowy kości udowej w panewce jest zdecydowanie lepsza. E, następne, duże mięśnie, aspekt wizualny. To w szczególności jest skierowane do kobiet, które lubią pracować nad pośladkami, albo on, aby one po prostu dobrze wyglądały. Bardzo fajna sprawa też, żeby pracować właśnie nad tymi pośladkami. Wydatek energetyczny oczywiście, generalnie każdy trening jest wydatkiem energetycznym, więc kiedy ćwiczymy pośladki w różnych wersjach, jeżeli chodzi o ćwiczenia, po prostu spalamy więcej kalorii. Wyrównują dysbalans mięśniowy, o którym już dzisiaj wspomniałem, czyli jeżeli mamy dysproporcje, różnego rodzaju asymetrię między grupami mięśniowymi, przykładowo yy, mięśniem czworogłowym, mięśniem dwugłowym uda, czy generalnie całą grupą mięśni kulszowo-goleniowych i pośladkami, mogą pojawić się różnego rodzaju problemy zdrowotne, bóle, kontuzje, naderwania, naciągnięcia, czy zerwania chociażby więzadeł w kolanie. Więc dbanie o dobry balans strukturalny między grupami mięśniowymi jest też istotne i dlatego pośladki są bardzo ważnym ogniwem, szczególnie przez to, że my bardzo dużo siedzimy, więc one są po prostu nieaktywne.
Drugi punkt z pierwszej części nagrania pośladków. Funkcje pośladków. Mamy trzy główne funkcje i dzisiaj pod to sobie właśnie z Paulinką, naszą trenerką, pokażemy i zaprezentujemy po jednym przykładzie ćwiczeń. Pierwszą funkcją, chyba najważniejszą, jest wyprost. Podczas schodu, biegu, zmianu, zmiany kierunku, skakania, tak naprawdę każdej czynności, którą wykonujemy w ciągu dnia, mamy wyprost. Wyprost, czyli ruch do tyłu nogi, do pełnego wyprostu, gdzie mięsień przede wszystkim pośladkowy wielki, ale nie tylko pracuje. Następnie mamy odwodzenie, czyli stojąc przykładowo odwodzimy nogę do boku. Jest to kolejna ważna funkcja pośladków. I ostatnią funkcją mamy rotację zewnętrzną, czyli rotujemy na zewnątrz nogę. Rotujemy w ten sposób, jakbyśmy chcieli otworzyć biodro w kierunku zewnętrznym. Wtedy naprawdę możemy poczuć, jak nasze pośladki fajnie pracują i dobrze się dopinają. Pod co mamy jeden przykład, który sobie dzisiaj zaprezentujemy. A oczywiście w trzeciej części, w trzeciej części filmów na, dla pośladków pokażemy tak naprawdę wszelkiego rodzaju mm, ćwiczenia pod daną funkcję, w której pośladki pracują. Jeżeli chodzi o wyprost, zaprezentujemy sobie dzisiaj ćwiczenie bardzo popularne, jakim jest hip thrust. W ćwiczeniu w, dla funkcji odwodzenia zaprezentujemy sobie ćwiczenie monster bądź lateral walk, one są różnie nazywane wymiennie. I dla rotacji zewnętrznej wykonamy ćwiczenie rotacyjne z gumą i zaraz to pokażemy właśnie razem z Paulinką. A więc zaczynamy. Mamy wyprost biodra jako główna funkcja pośladków. Ćwiczenie hip thrust. Tutaj w tym ćwiczeniu najważniejsza jest dla nas faza wyprostna, czyli właśnie w tym momencie, kiedy Paulinka jest do góry. Wtedy mamy największą szczytową możliwość napięcia pośladków i ich wyczucia. Kiedy idziemy w dół ze sztangą, już to napięcie jest na pewno mniejsze i o wiele, wiele mniej możemy czuć wtedy pośladki, bardziej czujemy, jak one się rozciągają. I teraz w tym ćwiczeniu, znając wszystkie funkcje, o których wcześniej powiedziałem, możemy sobie kolana rozpychać na zewnątrz mocniej. Wtedy powodujemy, że pośladki jeszcze lepiej nam zapracują. Do tego oczywiście moglibyśmy tutaj dodać nad kolana, bądź na kolana, bądź pod kolana mini band, gumę, która będzie powodowała jeszcze lepsze napięcie tych pośladków. Dodatkowo możemy zrotować delikatnie stopy na zewnątrz, kiedy wprowadzimy trzecią funkcję, czyli rotację zewnętrzną. Wtedy te pośladki będą miały trzy połączone funkcje, gdzie będą mogły pracować najbardziej optymalnie w kontekście czucia, dopięcia i tak naprawdę rozwinięcia tej partii mięśniowej w kontekście czy to hipertroficznym, czy to siłowym, w zależności od tego, jaki jest nasz cel. Druga funkcja pośladków, odwodzenie. Teraz ćwiczenie, które wykonuje Paulinka, nazywa się, tak jak wspomniałem wcześniej, Monster Lateral Walk. Bardzo fajnie tutaj pracują trzy części pośladków, czyli pośladkowy wielki, średni i mały, ale z największym celowaniem na pośladek średni i mały, te dwie części. Ćwiczenie to możemy sobie łączyć w serii łączonej z hip thrustami, bądź potraktować jako rozgrzewkę naszych pośladków przed częścią główną treningu. Wykonujemy tutaj w tym ćwiczeniu raczej zdecydowanie większą ilość powtórzeń, nawet do około dwudziestu albo nawet i więcej, tak aby wywołać stres metaboliczny, który spowoduje aktywację, pompę mięśniową, która również przysłuży się nam w budowaniu masy mięśniowej jakże ważnej partii, którą są pośladki. Ostatnia funkcja pośladków, czyli rotacja zewnętrzna. Możemy tutaj zobaczyć właśnie w tym momencie, jak rotuje się zewnętrznie jedna noga, w tym przypadku lewa, prawa wchodzi do rotacji wewnętrznej i teraz mamy zmianę. Więc obydwa pośladki pracują, w tym momencie dopinamy zdecydowanie lepiej lewą stronę, kiedy wracamy, prawy pracuje również, więc można pracować jak i nad jedną stroną dobrze, tak samo i nad drugą. Ćwiczenie jest to bardzo trudne technicznie, skomplikowanie w kon-, skomplikowane w kontekście czucia mięśniowego. Warto wykonać je z dużą świadomością, właśnie wiedzą w kontekście tego, w jakiej funkcji te pośladki pracują i poprzez to dopiero dopracowywać technikę, tak żeby te pośladki można było jak najlepiej wyczuć. Podsumowując, była to pierwsza część, gdzie dzisiaj porozmawialiśmy sobie na temat pośladków, celów, funkcji i zaprezentowaliśmy po jednym przykładzie razem z Pauliną, naszą trenerką z Body Condition Center. W drugiej części skupimy się nad anatomią pośladków, także już serdecznie Was zapraszam i do zobaczenia. Pozdro!